Witam Was serdecznie w 79. odcinku Drewnianych Poniedziałków. To jednocześnie trzeci odcinek w tym roku kalendarzowym. Kończymy podróż po 14 województwach Polski, w których prezentowałem przez 14 tygodni kościoły drewniane. Pierwszy odcinek 66 z województwa małopolskiego, a ostatni 79 z województwa kujawsko-pomorskiego. Na środku mamy mapę <clears throat> z numerami odcinków i województwami, z których prezentowałem te budowle drewniane. Dzisiaj na koniec świątkowo to miejscowość znajdująca się w województwie kujawsko-pomorskim, tak jak powiedziałem, kościół drewniany pod wezwaniem Świętej Trójcy z połowy XVIII wieku, fundowany przez Joannę Chybińską. Miejscowość znajduje się 10 km od Żnina. Kościół remontowano w XIX wieku, w roku 1868, później w latach 90. XX wieku, kiedy w roku 2000 ponownie poświęcono świątynię. Parafia istniała tutaj już od XIV wieku, natomiast pierwszy kościół powstał około roku 1450. Jest to budowla jednonawowa konstrukcji zrębowej, także oryginalnej konstrukcji sumikowo-łądkowej, budowla orientowana, posiadająca trójboczne prezbiterium z boczną zakrystią. Od frontu wieża z cebulastym hełmem, widoczna również na zdjęciu po lewej stronie, które wykonałem w roku 2014. Kościół posiada również dwukalenicowy dach, drewnianą podłogę. Wyposażenie wnętrza jest klasycystyczne z XVIII wieku. W ołtarzu głównym obraz Świętej Trójcy widoczny. Prezbiterium nie jest wydzielone specjalnie właśnie. W ołtarzach bocznych w jednym Matka Boża Bolesna, w drugim Święty Walenty. Również klasycystyczna ambona i chrzcielnica. Bardzo cenne są późnogotyckie figury z połowy XVI wieku oraz gotycka kropielnica granitowa z XVI wieku. Te figury, o których wspomniałem, wyobrażają świętego Wawrzyńca i świętego Jana Nepomucena. Matka Boża również posiada tutaj figurę specjalną z XIX wieku, dokładnie z 1878.
A także cenny jest też prospekt organowy z połowy XIX wieku, wykonany przez Alberta Emila Polcina. To taki ciekawy autor organów, instrumentów, posiadający od 1900 roku własny zakład produkujący organy w Poznaniu i firma ta produkująca organy do kościołów do dzisiaj działa. I właśnie kościół w Świątkowie posiada te organy wykonane przez tego właśnie autora. Za moment będzie zagadka związana właśnie z tym panem, ale rozwiążemy poprzednią. Osobą trzecią okazał się Jasiu z klasy czwartej. Chodziło o najbliżej nas znajdującą się parafię świętego Wawrzyńca, to oczywiście Nowy Sącz Biegonice. A dzisiejsza nagroda będzie specjalna, bo każda osoba, która wyśle prawidłową odpowiedź na adres mailowy marcin.smajdor@jce.edu.pl otrzyma jeden punkt z historii. Będę pytał o inny kościół drewniany, w którym znajdują się organy wykonane przez Alberta Polcina. Chodzi o kościół drewniany, który już tutaj w moim kanale się pojawił. Podaj nazwę miejscowości, w której ten kościół się znajduje. Wysyłamy wiadomości na podany przed chwilą adres mailowy i tak jak mówiłem, dzisiaj bonus. Wszyscy uczestnicy z prawidłowymi odpowiedziami wygrywają. Bardzo Wam dziękuję za te tygodnie, w których podróżowaliśmy po Polsce, a w przyszłym tygodniu zaproszę Was już do województw, w których znajdują się cerkwie drewniane. Wybrałem 10 takich cerkwi z różnych województw w Polsce, szczególnie tych wschodnich, czyli podkarpackiego, podlaskiego, lubelskiego i małopolskiego. Serdecznie Was zapraszam już za tydzień na cerkwiową podróż i dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do oglądania również poprzednich odcinków i do zgadywania zagadki, która od pierwszego odcinka z tym kanałem się wiąże. Dziękuję serdecznie, dobrego tygodnia, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia.